Dzień dobry Państwu. Swoje wystąpienie dotyczące mozaiki charakterów w zbiorze opowiadań Bolesława Jażdżewskiego Jurmark w Bòrëszkach chciałem poświęcić właśnie wspomnianemu zbiorkowi Jurmark w Bòrëszkach. Mówiąc o nim, należy pamiętać, że znajdujące się tam 6 opowiadań to tak naprawdę efekt pracy redakcyjnej Eugeniusza Gołąbka, który przygotował ten utwór do druku w 2003 roku. To wydanie z 2003 roku zawiera nieco ponad 130 stron. Warto jednak wspomnieć, że w rękopisie Jarmark w Borzyszkowach Bolesława Jażdżewskiego miał tych stron aż ponad 850. Redaktor Eugeniusz Gołąbek zrezygnował tutaj z opisów przyrody, obyczajów, posiłków i tym podobne, po to, by treść dla czytelnika była bardziej przystępna. I jak sam napisze w posłowiu, mëslał, że jem wëbrôł do czëtaniô to, co w nëch pòwiôstkach je nôlepszé. W zaproponowanym przez niego podziale gubi się jednak nieco kompozycja szkatułkowa, którą zastosował przy pisaniu Bolesław Jażdżewski. Oto autor słucha opowieści Wincentego Duty, który wybrał się na jarmark do Borzyszków. W drodze na Gochy spotyka Pawła Chomernika, który opowiada mu o swoim życiu. W Stoltmanach z kolei spotykają Myszkę, który także opowiada o swoim z kolei życiu. Mamy więc opowiadanie w opowiadaniu w kolejnym opowiadaniu. Zbiorek Bolesława Jażdżewskiego przywodzi na myśl inny z kaszubskich zbiorków. Myślę tutaj o Czterolistnej koniczynie Anny Łajming. Te dwa zbiorki warto zestawić ze sobą, ponieważ znajdują się na przeciwległych biegunach. O ile Anna Łajming opisuje tragizm, z jakim mierzą się mieszkańcy kaszubskiej wsi, i można powiedzieć, że to na nim skupia swoją uwagę, o tyle Bolesław Jażdżewski tę uwagę przenosi na bohatera. Oczywiście trud życia na wsi jest obecny, jest widoczna bieda, brak posagu, związane z tym kłopoty z orzenkiem, ale to znajduje się na drugim planie, w drugim wymiarze. Na plan pierwszy wysuwa on emocje bohaterów, ich samych. Autor próbuje wniknąć w głąb ich psychiki, nie tylko po to, by pokazać ich cechy charakteru, a jacy są, ale także dlatego, dlaczego tacy są. Co sprawia, że tacy są. Nawiązując do tematu mojego wystąpienia, co w nich sedzy, mozaika charakterów w Jurmarku w Òrzeszkach, Bolesław Jażdżewski nie tylko zadaje pytanie, co w nich sedzy, ale także próbuje znaleźć odpowiedź, dlôcze to w nich sedzy, czemù to w nich sedzy. Nim przejdę do opisu bohaterów, warto także przyjrzeć się nieco baczniej temu, komu zawdzięczamy opisy bohaterów. I możemy tutaj mówić o trzech perspektywach. Pierwszą z nich stanowią sami mieszkańcy Gochów, Gochowie, którzy mówią o sobie, ale przytaczają także opinie innych mieszkańców sąsiednich regionów, którzy opisują Gochów. Drugą perspektywą będzie perspektywa Pawła Chomernika, który wprawdzie jest spoza regionu, ale na Gochach znalazł swoją żonę. Możemy powiedzieć, że się wżenił w Gochy, a z racji tego, że jest handlarzem, przemierza Gochy wzdłuż i wszerz. Na kartach opowiadania znajdziemy taką opinię, że ta cecha, czyli to przemierzanie Gochów wzdłuż i wszerz, jest cechą niezbędną do tego, by poznać region i mieszkających tam ludzi. I w końcu trzecia perspektywa, którą reprezentuje Wincenty Duta, jest to perspektywa osób spoza regionu. Duta po raz pierwszy, jak już wspomniałem, wybiera się na Gochy i po raz pierwszy spotyka się z mieszkańcami. Oczywiście ze względu na ograniczony tutaj czas nie jestem w stanie bliżej opowiedzieć o każdym z bohaterów, dlatego skupić chciałbym się na jednej postaci, na postaci kobiety, Mëszczëny, czyli Zofii Myszka z domu Trzebiatowskiej, która wraz z mężem Józefem mieszkają w Stoltmanach. Poznajemy ją, gdy gości u siebie Wincentego Dutę i Pawła Chomernika. Trzeba tu dodać, że gości ich przy suto zastawionym stole. I w ten sposób chce zamanifestować nie tylko bogactwo swojego domu, ale także zadać kłam opinii o biedzie Gochów. I tutaj Myszka powie, zacytuję: „Jô wiém, że tam ù waju gôdają, że tu ù nas bùlewka tak ùrosce jak òrzech, a semiónczi më sadzymë taczé jak pacórczi òd różańca. Jo, jo, cygnął dali Mëszka. Człowiek za młodu sã nasłëchôł różnëch głëpòtów ò Gòchach”.
Myszkowa nie tylko gości przy suto zastawionym stole, daje im także nocleg, ale również kupuje od Pawła Chomernika obuwie, defle, płacąc za nie więcej, niż żądał handlarz. I tu znów mamy tę manifestację bogactwa domu, zadanie kłamowi opinii o biednych Gochach, ale także to, co powie sama Mëszczënô, że nie chce, by ktoś posądził, że odbiera chleb dzieciom Pawła Chomernika. Następnego dnia, kiedy w dalszą drogę wybierają się Paweł Chomernik i Wincenty, okazuje się zupełnie niespodziewanie, że w tę samą drogę udaje się także Mëszczënô. Ma także przygotowane produkty na sprzedaż i te znajdują się w dość sporej wielkości koszach, które bezceremonialnie kobieta wręcza Wincentemu. Widząc to, Chomernik, być może znając obyczaje Zofii, wiemy, że zna tę rodzinę, żartuje nieco ze swojego towarzysza i mówi, tu cytat: „Wickù, të mëslôł, że pùdzesz so do Bòrzëszków jak wacpón? A jô widzã, że òna ce zaprzãgnie w te kòsze. Przeca za darmôka nas nie fùtrowała. Mùszimë to terô òdrobic”. Bohaterowie udają się w drogę do Borzyszków. Ta odległość, te kilkanaście kilometrów, niespełna 12, muszą pokonać przez goskie drogi. Ci, którzy znają goskie drogi, wiedzą o ich specyfice. To są bardzo piaszczyste drogi i kiedy po przejściu już sporej odległości Wincentemu zaczyna doskwierać ciężar tych koszy, a co gorsza, jak sam na kartach opowiadań powie, po kostki zapadał się w miałkim piasku, który znajdował się na drodze, pomyśli nieco ze wstydem, pomyśli, tu cytat: „Co to za chitrô baba? Te gùsczi są chitrzészé òd lësa. Że téż jô, stôri chłop, sã dôł zgłëpic taczémù rupłòwi babsczémù”. Po chwili pojawia się nadzieja na polepszenie warunków drogi na jarmark. Oto Mëszczënô spotyka swoich znajomych, którzy do Borzyszków jadą na wozie i chcą zabrać kobietę. Popędza dość energicznie, popędza Wincentego, by szybciej wręczył jej na wóz te kosze, bo przecież czekają na nią znajomi. I Wincenty sam ma nadzieję, że i dla niego znajdzie się miejsce na wozie, ale gdy tylko wręcza kobiecie wyładowane kosze. Wóz nagle rusza, zostawiając naszego bohatera samego, nieco osłupiałego na środku polnej drogi, piaszczystej drogi. Ale wreszcie i Wincenty wspólnie z Pawłem Chomernikiem docierają na jarmark i o dziwo, w tytule mamy przecież Jarmark w Bòrzëszkach, sam jarmark jest bardzo lakonicznie opisany i pozwolę sobie tutaj przytoczyć cały cytat opisujący jarmark. Jakòs żesmë sã przë òstatkù dopchelë do tëch Bòrzëszków. A tam jôrmark. Wa wiéta, jak to wëzdrzi. Tak samò jak i ù nas, w Lëpùszu. Ruch, tłok lëdztwa, sgwôr, wleczenié òwców, bëdła, kwikanié swiń, rżenié kòni. Tam jesmë sã rozeszlë z Pawłã. Bò òn mùszôł dbac ò swój geszeft, a jô ò swój. Ten lakoniczny, jak już wspomniałem, opis jarmarku świadczyć może o tym, że Bolesławowi Jażdżewskiemu nie chodziło o opisanie jarmarku, a bardziej o opisanie charakterów, bardziej o opisanie ludzi, skupienie się na, tak jak już i wspomniałem, na ich psychice. I tak naprawdę autor mógłby w tym momencie zakończyć to opowiadanie w zaproponowanym w 2003 roku układzie, to jest ostatnie opowiadanie. Tak się jednak nie dzieje. Idziemy o krok dalej i ten krok jest niezwykle ważny, dla mnie istotny. Oto bowiem w całym tym tłoku ludzi, w całym tym zgromadzeniu na niewielkim placu, jeśli ktoś był w Borzyszkowach i zna plac przed kościołem, w tym tłumie ludzi naszego bohatera odnajduje meszczënã i mówi do niego, tu cytat: „W tim pòspiechù jô wóm ani nie zdążëła pòdzãkòwac za niesenié tegò kòsza. A wë so gò dosc natrëkelë. Jaż mie kąsk żôl was bëło. Na, wezce, to dlô swòjich dzecy”. I wcësnã mie za pazëchã tuta bómków. Meszczënô chce się odwdzięczyć naszemu bohaterowi i to robi, ale w dość niezwykły sposób, bo nie odwdzięcza się samemu Wincentemu, który przecież dźwigał te kosze wyładowanymi różnymi produktami na jarmark, ale wręcza mu słodycze, słodycze dla dzieci. I możemy się domyśleć, że tak naprawdę na powrót ojca z jarmarku niecierpliwie czekały dzieci, czekały najmłodsze osoby w gospodarstwie domowym w nadziei, że ojciec przyniesie im jakieś podarunki z jarmarku. W domyśle oczywiście mamy słodkie podarunki na myśli. I warto też zwrócić uwagę, że o ile wcześniej Wincenty mówi o tym, kim jest, skąd pochodzi, dlaczego idzie na jarmark, w jakim celu udaje się na jarmark, w tej rozmowie Józefa z Wincentym nie jest obecna Meścieno. Pojawia się ona jedynie w krótkich migawkach, zajęta, możemy się domyślić, zajęta domowymi obowiązkami, być może przygotowaniami właśnie na jarmark, przygotowaniami produktów na jarmark. Ta jednak informacja o dzieciach Wincentego, która być może pojawiła się jedynie w krótkim fragmencie, kilkuzdaniowym fragmencie w całości opowiadania, przykuła jej uwagę, zwróciła jej uwagę. Chociaż być może ani Wincenty, ani Józef nie zwrócili na to większej uwagi. I zaskakuje sposób patrzenia Meścieny na świat, dostrzegania ulotnych, a jednak bardzo ważnych spraw, sytuacji. I odpowiadając na pytanie, jacy są Gochowie, co w nich sedzy, możemy powiedzieć, patrząc na obraz Zofii Myszka, że wykorzystują każdą sytuację, by poprawić swój los. Są zaradni, chytrzy, przebiegli, może nieco surowi, szorstcy w obyciu, ale także potrafiący się odwdzięczyć i to odwdzięczyć w zupełnie nieoczekiwany sposób. Dostrzegają rzeczy ważne, które nam niekiedy w natłoku codziennych spraw umykają. I być może jest to także zadanie kłamu nieco zgryźliwej, złośliwemu powiedzeniu zaboraków o Gochach, że ci rodzą się ślepi, widzą dopiero po 7, czy w innej wersji po 9 dniach, tak notuje Bernard Sychta.
I co ciekawe, tę samą informację Bernard Sychta zanotuje przy haśle Kaszubi, czyli że Kaszubi rodzą się ślepi, ale gdy zyskują wzrok, potrafią przejrzeć przez dębową deskę, patrzą przez dębową deskę. I sądzę, że należałoby, opisując Gochów, właśnie tę cechę podkreślić, tę ich przenikliwość. To cecha, która ich najbardziej charakteryzuje. Nawet jeśli rodzą się ślepi, to gdy zyskują wzrok, przenikają rzeczywistość na wskroś. Dziękuję serdecznie.